Dobry wieczór Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Stal Mielec. Spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego. Razem z nami trener drużyny gości, pan Artur Skowronek, którego poproszę teraz o pomeczowy komentarz.
Dobry wieczór. No mecz, w którym Stal Mielec pokazała dwa różne oblicza. W pierwszej połowie to na pewno coś, do czego dążymy i możemy być w miarę zadowoleni z tego, jak prezentowaliśmy się taktycznie w pierwszej odsłonie i udokumentowaliśmy to bramką. W drugiej odsłonie to nie poznałem swojego zespołu, powiem szczerze, i z pewnością Z pewnością nie tego od siebie oczekujemy i na pewno chcemy być powtarzalni przez dziewięćdziesiąt minut, a nie fragmentami ty, tych spotkań. I to jest na pewno czas i materiał, który maksymalnie teraz wykorzystamy przed następnym spotkaniem, bo, bo przed nami przerwa. Nie gramy następnego spotkania z powodu, z powodu powołań. Na szczęście ten czas jest i, i z pewnością te defekty wyeliminujemy, żeby, żeby grać płynnie przez dziewięćdziesiąt minut. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o pytania. Maciej Grygierczyk, Katowicki Sport.
Trenerze, no, też nie chcę szukać tanich usprawiedliwień, ale brakuje dziewiątki z przodu, bo też tak samo nie chcę bić w Mendiego, ale no, no po prostu no, takiej jakości jak Kuświk to, to, to nie daje.
No, ja bym powiedział inaczej. Gdyby, gdyby Proki dzisiaj też skończył to, co, to, co miał, pewnie byśmy inaczej to rozpatrywali. No Andreja do tych sytuacji dochodzi, to jest najcenniejsze całe, w całej tej sytuacji. Oczywiście fajnie, gdyby z nami Grzesiek był, ale go nie ma i nie mamy już na to wpływu. I Mendy, i Proki mają na tyle umiejętności, jakości i atutów, żeby nam pomóc na pozycji numer dziewięć.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Te cztery punkty to jest w trzech meczach, to jest rozczarowanie, jak to można odebrać ten,
Nie, na pewno nie rozczarowanie. Nie możemy tego odbierać w takich kategoriach, bo wywalczyliśmy cztery punkty na bardzo trudnych terenach. Z zespołami walczyliśmy, którzy mają w swoich szeregach bardzo dobrych piłkarzy. Oczywiście rozpatrujemy to w kontekście naszego celu, jakim jest, wiadomo, awans i na wyjeździe cztery punkty dobre, ale <laughs> u siebie trzeba punktować i to jest bolączka sytuacji.
ta sytuacja z Keonem Danielem i Grzegorzem Tomasiewiczem, gdy Tomasiewicz dostał żółtą kartkę, już to trener miał okazję na gorąco zobaczyć, bo tak mocno protestowaliście.
Jeszcze nie, także... No tak, wydawało się, że wygrał po prostu dribbling, wygrał pozycję i miał przed sobą bramkarza i tutaj obrońca zawsze musi bardzo ostrożne i delikatne decyzje podejmować, a znam Grześka i wiem, że nie wywróci się yy, z powietrza i tyle.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej. Razem z nami trener G K S-u Tychy Ryszard Tarasiewicz. Panie trenerze, poproszę o pomeczowy komentarz.
Mieliśmy trochę problemów w pierwszej połowie z przeciwnikiem z prostej przyczyny, którą żeśmy, tą, myślę, ten, ten problem wyeliminowali w drugiej połowie. Linia pomocy troszeczkę za bardzo była spłaszczona z naszą defensywą. Nie można powiedzieć, żeśmy źle bronili, ale oddawaliśmy pole na, na, na trzydziestym piątym, czterdziestym metrze. Na pewno to sympatycznie wyglądało z perspektywy przeciwnika, ale bez jakichś klarownych sytuacji. Skorygowaliśmy to w drugiej połowie i obraz był całkiem, całkiem, całkiem inny. Myślę, że, że stały fragment, dawno żeśmy nie strzelili ze stałego fragmentu, dobre dośrodkowanie, Sołow tu ładnie wyszedł w powietrze, ale prawdą jest, że przy tych ostatnich minutach, przy tych trzech, czterech kontrach, które naprawdę się optymistycznie zapowiadały, powinniśmy je troszeczkę lepiej wynegocjować i, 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 i mogło to się zakończyć bramką. Dobrze, żeśmy wcześniej wyrównali, bo był taki trochę, powiedziałbym, niedosyt przy tych, mówię, ostatnich momentach wyprowadzenia kontry, gdybyśmy, gdybyśmy przegrali te spotkanie.
A to zadowala pana ten punkt?
Znaczy, chyba nikt nie, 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 nie jest zadowolony z punktu grając, grając u siebie, tak? Ale myślę, że, że, że trzeba, nie lubię tego słowa, szanować, szanować ten punkt. No, bylibyśmy bardzo rozgoryczeni, gdybyśmy nie, nie, nie strzelili jednej bramki w tym meczu.
Ja też nie chcę, żeby to zostało odebrane jako atak. Ja się po prostu tak zastanawiam. Dwóch lewych obrońców, yy, nazwijmy to takich podstawowych, wypada, czyli Abramowicz i Mańka, a Pawła Szołtysa nie ma nawet w osiemnastce. To co by się musiało stać, żeby ten chłopak przynajmniej w kadrze meczowej się znalazł?
No tak, ale bierzemy, bierzemy różne, różne warianty, no bo można wziąć chłopaka, nie, nie sądzę, żeby ten zawodnik na dzień dzisiejszy akurat wystąpił w podstawowej jedenastce.
Z drugiej strony musimy mieć na ławce zawodników, którzy ewentualnie w razie jakiegoś urazu i niekorzystnej sytuacji dla nas wejdą i, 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 i odwrócą losy meczu. Także tutaj akurat powiem szczerze, że, że nie, nie do końca podzielam pana, pana e, e, powiedziałbym, e, pytanie.
A to skąd pomysł, że, czemu akurat Kiki, Daniel, na tej lewej obronie?
No bo to jest chłopak, który, który czyta dobrze że grę, który ma spokój w wyprowadzeniu, w ustawieniu i jest to zawodnik, który już grał, prowadząc Miedź Legnica kilkakrotnie na tej, na tej pozycji.
To w paru momentach okiem moim laika się wydawało, że mu po prostu szybkości brakuje. Nawet ta sytuacja, gdy Kiełpin po rzucie rożnym wznowił do Prokicia, to, to jak to się mówi, Prokić wsiadł na motor i temu Keonowi odjechał to.
Nie, to kwestia, wie pan, on też nie jest sprinterem, tak? Wystarczy dosłownie metr złego ustawienia i, i, i przy, przy szybkości Prokicia akurat ten dystans, jak się stoi plecami do bramki, a przeciwnik jest przodem, to zawsze na starcie zyskuje te, te kilka metrów, a z drugiej strony też jego przypadłością jest to, że on w pewnych momentach jest tak pewny swojej, powiedziałbym, mocy i, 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 i szybkości, że nieraz reaguje z pewnym, powiedziałbym, opóźnieniem.
Jest szansa, że czy Abramowicz, czy Mańka wrócą na, na następny mecz?
Prędzej... Nie, nie, no Abram dopiero w, na czwartkowym rozruchu do, do, dopiero, dopiero zaczął pracować indywidualnie i z piłką, także to nie, nie, myślę, że to jest okres jeszcze dwóch tygodni, zanim on dojdzie do siebie. Prędzej, prędzej Maniul będzie gotów na, na, na przyszły mecz.
On ma z czym problemy, bo Abram to jest dwugłowy, tak? A, a Maniul?
Tak. Maniul ma naciągnięty mięsień prosty, czworogłowy.
Tak pociągnę jeszcze temat tego Szołtysa, bo też mnie to ciekawi z punktu widzenia zarządzania grupą, psychologii, zarządzania takim zawodnikiem, że to, no zastanawiam się, jak on się musi czuć, bo, bo bierz,
No dobrze, no ale, ale tak z całym szacunkiem. Gdzie Szołtys był wcześniej?
no w trzeciej lidze, ale chwalił go pan zimą.
No, ale, ale ja go nadal chwalę. Ale jakbyśmy mieli brać zawodników z trzeciej ligi, od razu wpuszczać do, do pierwszej jedenastki, e, widocznie e, Wie pan, to, to nie jest tak, że my bierzemy. On, myśmy go zakontraktowali, bo, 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 bo ma predyspozycję przy dłuższym pobycie z pierwszym zespołem, przy dłuższych treningach rywalizować o te miejsce. Nie takie, nie tacy zawodnicy przychodzą z większym, powiedziałbym, C V czy z marką i, i nie od razu skakują do, do pierwszego składu. Także dzisiaj też można do, do, równie dobrze powiedzieć, dlaczego nie grał Kowalczyk, dlaczego nie grał Berhard, nie grał od początku. Także tu akurat powiem no wprost, no nie podzielam, bo, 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 bo z całym szacunkiem dla tego zawodnika jeszcze nie, nie nadszedł na niego czas.
Mhm. No i ten, że Sołowiej strzela co prawda nieuznanego gola w Krakowie, dzisiaj strzela znowu. On może być poniekąd takim następcą Daniela Tanżyny przy tych stałych fragmentach, no bo wiemy, że Dixon dalej jest na szczycie tej klubowej klasyfikacji strzelców.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze broniący obrońca plus stwarzający zagrożenie w ofensywie. Jest to na pewno dodatkowy atut dla, dla zespołu. Uważam, że, że, że znaliśmy jego, jego wartości i, i on z meczu na mecz będzie jeszcze lepiej wyglądał. Ja nie mówię, że będzie z meczu na mecz strzelał bramki, bo w pierwszej kolejności obrońca ma bronić, a jak dorzuci kilka bramek w sezonie, to tylko na jego, na jego plus.